Księżna Kate, życie rodzinne, zaskakująca prawda jej najmłodszym dziecku. Księżna Kate i książę William, pomimo niedawnej serii skandali spowodowanych przez księcia Harlego, wciąż cieszy się co popularnością. Autobiograficzny film dokumentalny Harry Meghan oraz ksiaska Sparenien z zdolali zaszkodzić z pozycji księza Cambridge. Wręcz przeciwnie, ataki ze strony susseksów uderzyły w nich samych doprowadzając do spadku sympatii ze strony Brytyjczyków oraz Amerykanów. Rodzina królewska konsekwentnie milczy na temat kolejnych oskarżeń ze strony księcia Harryego i Meghan Markle. Niewykluczone, że za jakiś czas król Karol III ulegnie namowom brytyjskich mediów i zgodzi się udzielić wywiadu w tej sprawie. Póki co, brytyjski dwór skupia się na działaniach wizerunkowych. Które mają na celu zatuszować złe wrażenie wywalane przez sus seksów. Księzna Kate i książę William bardzo rzadko dziela się w mediach społecznościowych z dziećmi ze swojego życia osobistego. Choć na codziennie uczestnicza w niezliczonych wydarzeniach kulturalnych i spotyka się z tłumami poddanych. Sprawy dotyczące bezpośrednio ich dzieci pozostają nie do końca jawne. Tym razem więc zdecydowali się uchylić rabka tajemnicy i w mediach społecznościowych udostępnili rodzinne zdjęcie. Księdza William i księżna Kate oprócz wywiązywania się z licznych obowiązków członków rodziny królewskiej. Maja również naglowie opiekę nad trojgiem swoich dzieci. George, Charlotte i Moise rosną na oczach poddanych. Którzy z uwaga dopatrują się w maluchach podobieństwa do rodziców. Wszyscy są ciekawi nie tylko. Jak zamienia się wygląd młodego pokolenia royalsów, ale również jak kształtuje się ich charaktery. Najnowsza publikacja książad w Cambridge sprawiła, ze fani brytyjskiej rodziny królewskiej mogli dowiedzieć się nieco więcej na temat rodzinnego życia księznej Kate i księcia Williama. W sieci ukazało się zdjęcie wykonane Kate Middleton w dzieciństwie, co sprawiło ze księzna zdecydowała się publicznie pokazać fotografię z rodzinnego albumu. Okazuje się, że zrobiła to w szczytnym celu. Pod koniec stycznia ruszyła bowiem kampania Shopping course. zainicjowana przez sama księzna Kate. Akcja ma na celu szerzenie świadomości na temat tego, że pierwsze lata życia dziecka mają kluczowe znaczenie dla jego przyszłości. Z wpisu zamieszczonego na oficjalnym Instagramie ksiazatca Cambridge dowiadujemy się więcej na temat kampanii Szapinkus. Uruchomiliśmy Szapinkus, aby zwiększyć świadomość na temat tego, jak kluczowa rolę odgrywają nasze wczesne lata w kształtowaniu reszty naszego życia. Chcielibyśmy, abyście w ten weekend spędzili czas ze swoimi przyjaciółmi, rodzinami współpracownikami i społecznościami, rozmawiając o swoim wczesnym dzieciństwie i o tym, jak ukształtowano ono wasze życie czytamy w poscie. W mediach społecznościowych księdza Cambridge opublikowano zdjęcie wykonane księznej Kate. Gdy była jeszcze mała dziewczynka, kilkumiesięczna przyszła królowa została uwieczniona w ramionach taty. Fotografię wykonala jej mama. Internauci od razu dostrzegli niebywale podobieństwo najmłodszego z dzieci Cembridgeów do księżnej Kate. Wszyscy podkreślali w komentarzach, za księża Louis, który słynie z, z charakteru rozrabiaki to skóra z dieta z Zone księcia Williama. Czy tylko mnie się zdaje, czy jest niezwykle podobieństwo między księciem Louisem a księżną Kate? Louis wygląda jak twój blizniak. I już wiadomo, po kim Louis jest taki slotki. Myślałam, że to księdza Louis czytamy w komentarzach. Z kolei, księdzniczka Charlotte niemal przez wszystkich jest uważana za najbardziej podobna do swojego taty.